Cześć, witam serdecznie, z tej strony Kamstar, a dzisiaj omówimy kolejne zadanie. Tym razem mamy zatańczyć na dźwigu, na platformie. Ja już wam tłumaczę, o co chodzi, jestem na miejscu, ale na wstępie zachęcam was do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, żeby kanał się rozwijał, jeśli ten filmik wam pomógł, a dodatkowo możecie użyć kodzik SayKamstar przy zakupach w sklepie Fortnite, przy zakupie karnetu, pakietu, bądź po prostu itemu w Forcie. Kod jest oczywiście na ekranie i w opisie. A teraz do rzeczy, gdzie znajdziemy właśnie tutaj ten dźwig, na którym musimy zatańczyć. Oczywiście musimy lecieć sobie na platformę rozbitą, która znajduje się no tutaj właśnie w tym miejscu. To jest właśnie ta platforma, tak naprawdę to jest ten obszar, no ale dźwig mamy jeden, także zaraz wam pokażę, gdzie sobie lecimy. Tutaj mamy taki fajny wirek, pokażę wam go właśnie na mapie. O, proszę, możemy sobie tutaj, dokładnie w tym miejscu jest ten wir, no i możemy sobie po prostu do niego podejść i się wybić. Dźwig, jak widzicie, jest w tym miejscu, no i musimy po prostu na nim zatańczyć. Także ja już sobie lecę tutaj do wirku, oczywiście można się tam zbudować czy coś, no ale wiadomo, skoro dają nam <laughs> za darmo wir, no to czemu nie skorzystać, on nas fajnie wybije, no i sobie właśnie możemy podlecieć. Także jak widzicie, wybija nas ładnie, jak widzicie, innego dźwigu żadnego nie ma, są jedynie tutaj te wiatraki, no i tak naprawdę wiadomo, że chodzi o ten, tutaj sobie wbijamy i tańczymy. Ja jestem na laboratorium bojowym, także mi tutaj questa nie zaliczy, no ale wy bez problemu sobie będziecie mogli właśnie go zrobić. Lądujemy sobie w tym miejscu, no i sobie po prostu jakąś tam emotkę odpalamy, o proszę, no i powinniśmy w tym momencie mieć zaliczony quest. Quest jest naprawdę prosty, ja wam jeszcze pokażę właśnie na mapie, gdzie znajdzie się ten dźwig, żebyście byli pewni. Jest to dokładnie to miejsce, on jest, jak widzicie, widoczny nawet na mapie. Duże pomarańczowe miejsce takie, no i tutaj tak naprawdę z tych wszystkich rejonów będzie też widoczny, tam mamy Fortylę, no a tu mamy właśnie tą lokację, także lecicie tutaj, można tak jak mówię się do niego zbudować, nie ma żadnego problemu, no ale oczywiście można skorzystać też z wirku i też będziecie mieli tak naprawdę szybko tego questa zrobionego. Także jak widzicie, questik mega prosty, oczywiście warto go zrobić, jak najbardziej polecam sobie machnąć, tańczymy tu, no i mamy zaliczone. Dajcie znać, czy filmik wam się przydał, jak właśnie te zadania oceniacie, czy są one proste, według mnie tak, także dajcie znać, jestem mega ciekaw. No i co, ja nie będę już przedłużał, dźwig macie w tym miejscu, jeszcze raz wam pokażę, jeśli ktoś nie widział, proszę, tańczymy tu, no i mamy zrobionego questa, także proszę bardzo, dajcie właśnie znać, jak wam to zadanie poszło. No i co, nie przedłużam, trzymajcie się, siema!